Dziękuję bardzo miastu Kraków za zaproszenie, za otwartość na, na ten sport, na, na sport niepełnosprawnych. Dziękuję wszystkim, którzy nam pomagają. Dziękuję też wszystkim federacjom naszym europejskim za to, że razem działamy, że idziemy w jedną stronę i życzę udanego losowania i udanych mistrzostw, na które już dzisiaj zapraszam. Dziękuję bardzo.
Sport osób niepełnosprawnych jest dla naszego kraju bardzo ważny. My staramy się jak najbardziej wspierać sportowców, ponieważ sport uczy, jest świetnym miejscem właśnie do tej integracji. Bardzo jest mi miło tutaj gościć i mam nadzieję, że patroni, którzy wspólnie przyczynią się do wspaniałej organizacji tych ważnych Mistrzostw Europy, jakie odbędą się we wrześniu w Krakowie, spowodują popularyzację sportu osób niepełnosprawnych.
Podziwiam ich, to co powiedziałem na scenie, że to są ludzie, którzy po prostu mają wielki zapał do tej dyscypliny sportu, e, są pasjonatami, e, pokazują wielki hart, wolę zwycięstwa, e, wszystkie te cechy, które e, są potrzebne, żeby po prostu grać w piłkę nożną. A sport nie ma w tym drzwi zamkniętych, tylko drzwi są otwarte dla tych, którzy chcą ten sport uprawiać. I to jest fajna rzecz, to jest szkoła życia, prawda, bo w sporcie można się odnaleźć, można się odnaleźć to, co szukamy, szczególnie w społeczeństwie. Także fajna rzecz, jest coraz więcej e, krajów, ponad gdzieś sześćdziesiąt na świecie już przeszło, którzy uprawiają tą dyscyplinę e, Amp futbol, gdzie odnajdują swoje, jak to się mówi, życie, swoją przygodę, która im sprawia wielką przyjemność.
Patrzę na to i z każdym dniem w tym, co robimy, z każdym sygnałem, który dostaję, utwierdzam się w, w przekonaniu. Ja staram się być daleka od mediów, staram się nie czytać komentarzy, ale jak mi się już zdarzy, to widzę, jak bardzo to jest popularne i jak wielka rzecz się wokół tego tworzy, w związku z czym nie, trudno nie czuć odpowiedzialności za to, co się będzie, co się dzieje i co się będzie działo. Ale myślę sobie, że akurat tutaj nerwy byłyby złym doradcą, więc ja staram się być spokojny i na chłodno analizować to, co się, co, co, co nas czeka w najbliższych miesiącach. Wystarczy, że się będę denerwował na meczu. Teraz naprawdę nie jest mi to potrzebne.
Rozumiem, że jak widzi pan taką ceremonię otwarcia, to serce rośnie, prawda?
No to jest niesamowite. Wczoraj e, tylko za pośrednictwem internetu, ale obejrzałem retransmisję mm, ceremonii losowania Ligi Mistrzów. Obserwuję to, jakich mamy znamienitych gości. Obserwuję mm, ludzi, którzy z całej Europy tutaj dotarli. E, Ciągle jestem w swoim mieście, w którym się urodziłem i, i w którym się wychowałem. No to jest tylko i wyłącznie powód do dumy. Mam jeszcze tą wielką przyjemność, że wspólnie z prezesem Widłakiem jesteśmy w tym, co się tutaj tworzy od pierwszego gwizdka i pamiętam to, co się działo wtedy i widzę to, co się dzieje teraz. Mówię, stary, no zrobiliście coś fajnego i to jest, to jest super. Na pierwszym treningu y, powiedziałem chłopakom, y, a sceneria tego treningu była taka jak ze starego kina. Y, powiedziałem chłopakom, że rok później są Mistrzostwa Świata w Kaliningradzie i zrobię wszystko, żebyśmy tam pojechali. Popatrzyli na mnie, y, jakbym się urwał z choinki, ale pojechaliśmy. I dzisiaj oczywiście to może być, może pan to odebrać, że, że o, kozaczy. Nie, rzeczywiście miałem taką nadzieję, miałem takie marzenia i wiedziałem, że możemy wokół tego zbudować coś naprawdę wielkiego, aczkolwiek równie uczciwie powiem, że nie spodziewałem się, że aż tak wielkiego.
Z mojej strony gratulacje wielkie za stworzenie tak dużego dzieła i zainteresowania kibiców. Dlatego też jeszcze jakby pan tak powiedział kibicom jakieś takie parę słów zachęty do tego, żeby obserwowali. Mam nadzieję, że na stadion miejsc nie będzie, żeby obserwowali, gdzie się tylko da mistrzostwa zbliżające się w Krakowie.
No słuchajcie, no najlepiej by było w Krakowie, bo to jest cudowne miasto. My jesteśmy też zawsze otwarci dla wszystkich. A wiem, że na, mecz, na meczu futbolowym nie da się nudzić, więc jak ktoś w tą niedzielę wtedy we wrześniu nie będzie miał nic ciekawszego do roboty, to lepiej zamknąć laptop i przyjść na mecz.
No, grupa jest mocna, ale jeśli chodzi o to osobiste, to, to z Hiszpanią mam dobre wspomnienia, bo grając z nimi w meczu o siódme miejsce na Mistrzostwach Świata zachowałem czyste konto, także jak najbardziej myślę, że, że pozytywnie, mimo że to jest bardzo ciężki przeciwnik i, i na pewno będziemy musieli włożyć w to dużo pracy jeszcze w ten czas, który mamy na przygotowania i, i powinno być dobrze. Jeszcze co, co do takich odczuć, to, to bardzo cieszy mnie atmosfera dookoła tej, tej, tego losowania, bo, bo naprawdę czuć, że to, te mistrzostwa mają dużą rangę, nawet pani minister nas zaszczyciła swoją obecnością, także, także na pewno cieszy nas to, że, że ta impreza rośnie do, do miary takiej dużej i miejmy nadzieję, że, że duże będą też nasze wyniki na tym mistrzostwach.
No dobrze, a teraz wyobraź sobie, jest piętnaście i pół tysiąca ludzi na stadionie Cracovii, wychodzi polska reprezentacja, grają hymn. Co się dzieje w głowie bramkarza?
No, na pewno to będą niesamowite i niezapomniane emocje, bo, bo nawet gdy zdarza się, że gdzieś w Europie gramy mecze i, i, i nie ma tam żadnego kibica z Polski, a gdy grany hymn jest, to, to łza się wokół kręci i gdzieś człowiek czuje to uniesienie, to przy piętnastu tysiącach kibiców, przy piętnastu tysiącach kibiców na stadionie Cracovii to na pewno dech w piersi będzie zatrzymany na chwilę, ale później poniesie to na meczu. Myślę, że, że ten z Hiszpanią będzie, będzie najtrudniejszym meczem grupowym. Yy, tak jak wiadomo, no, o Szkotach nie wiemy za wiele, ale wiemy, że tylko tyle, że to jest raczkująca reprezentacja, jeśli chodzi o Amp Futbol, więc miejmy nadzieję, że nie okażą się nagle wirtuozami amp futbolu i, i nie, nie będzie to na tyle utrudnione, że, że mogliby nam zaszkodzić i zabrać punkty. A co do tego, czy, że jesteśmy w gronie faworytów, myślę, że jak najbardziej. No, nie na darmo też byliśmy rozstawieni w pierwszym koszyku i wśród takich tuzów amp futbolowych jak Anglia czy, czy Turcja. Także jak najbardziej myślę, że, że, że ten nominowanie nas w roli faworytów nie jest przypadkowe, a zrobimy wszystko, że, żeby spełnić te oczekiwania.